No. Tak, dobrze, super, ekstra. Ale to było super, dziewczyna. Ale było ładnie, dobrze. Tak, ale to było pięknie, no co za suka. Co za suczka, ale to było super. Tak, dobrze. Dobrze. Tak, ale było ładnie, wow, super dziewczynka. Ale to było ładnie, tak, super, ale to stoisz przy tej maszynce ekstra. A to nie było ładne. To też nie było ładne. Tak, super, wow! Ekstra suka, no co za pies! Ale to było super, no super. A chodź popraw, to umiesz troszkę ładnie, wiesz? No. Chodź, jeszcze raz popraw. No, daj. No. No, już po prostu nie wiem, co powinnam ci dodać, ale dobra, chodź. No to nie za ładne, no już się nie idzie w koło. No. Tak, wow, to było mądre, ale to było mądre, no to było super, tak, ekstra dziewczynka. To było bardzo super, ekstra to było, no. Tak, to też była łałka, ale to była łałka. No co za mądra suczka, ale super mądra suczka, ekstra. Tak, ale tyś to zrobiła, ale ty to zrobiłaś, aleś ty to zrobiła, no super, wow. Tak, ale ty to zrobiłaś, no co ty jesteś za mądra suka. Ale najmądrzejsza i w ogóle nie słuchasz, co tata się mówi, tylko smaczki. Super dziewczyna. No, to już nie było takie najmądrzejsze. Chodź. Tak, ale łałka. Ale łałeczka. No super, ale to było. Chodź, to nie chcesz od maszynki odejść? Super. O, to już mniej mądre. Mniej mądre. Nie. Tak, super, ale to zrobiłaś. Ale ty to zrobiłaś, dobra suczka, teraz było ekstra, no. Teraz nie było ekstra.
Tak, dobrze były łapki, super. Ekstra dziewczyna, no tak, teraz było lepiej. Tak, super, wow! Ekstra, no co za super. Ale to było super, tak. Dobrze. Tak, ale to